Mieliśmy w tym roku parę takich sytuacji i w zeszłym roku w sumie zdarzyło się to też kilka, myślę, że nawet kilkanaście razy, gdzie ktoś przychodzi po garnitur właśnie albo ślubny, albo na jakieś wydarzenie i potrzebuje tego garnituru w zasadzie na już. No i tak naprawdę to, co im przychodzi do głowy, to oczywiście uszycie go w ekspresie, ale na to potrzebujemy tak średnio 2, 2,5 tygodnia.
I sporo nerwów.
Czasem się i sporo nerwów swoją <laughs> drogą. Czasem się uda nam coś uszyć w tydzień, ale to musi być naprawdę poza sezonem. No ale też mamy drugą opcję w sumie, o której mało chyba kto wie, czyli garnitury gotowe.
No, rzeczywiście to w takich sytuacjach kryzysowych wydaje się często ratować całą sytuację, bo jakiś czas temu zaczęliśmy rzeczywiście wprowadzać małą ofertę garniturów RTW, czyli gotowych, które już są dostępne na wieszaku, uszyte i podlegają oczywiście przeróbkom krawieckim, bo w każdym z naszych salonów mamy przynajmniej jednego mistrza krawieckiego. I generalnie, jeżeli ktoś ma mało czasu, to jest to bardzo dobra, sprawdzona opcja.
I mamy faktycznie, nie? I staramy się mieć w pełnej rozmiarówce ten granatowy i on chyba w ogóle jest takim naszym, można powiedzieć, bestsellerem. Mamy i klapy w szpic, i klapy otwarte, i spodnie na pasek, i spodnie na szelki.
Dokładnie. No, także to jest naprawdę super bezpieczna opcja, która zawsze będzie w modzie, więc też uważam, że powinniśmy mieć ją absolutnie zawsze. Natomiast też staramy się mieć troszeczkę bardziej urozmaiconą tę kolekcję. Do tego dochodzą na przykład garnitury zielone, brązowe. Zależy, na co mamy kaprys, tak naprawdę na co mamy ochotę, ponieważ one występują bardzo w krótkich seriach, w związku z czym jest to dosyć też unikatowy produkt mimo wszystko.